Jest ósmego marca, Dzień Kobiet. Wszystkim paniom życzę wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia w szczególności i dziękuję, że jesteście. Dobiega końca jednak najtrudniejszy tydzień w tym roku. Nie zaryzykuję wiele, jeśli stwierdzę, że najgorszy. Zaczęło się od czegoś, co nas zmroziło. Otóż zmarła pani profesor Elżbieta Starosławska, twórca potęgi Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej w Lublinie. Jutro będziemy ją żegnać w Lublinie, w Archikatedrze i na cmentarzu przy ulicy Lipowej. Wielka strata, ale to też dzisiaj w Dzień Kobiet chcę raz jeszcze serdecznie podziękować pani profesor za wielkie dzieło, które nam pani zostawia i za to, że pani była z nami tyle lat i ratowała tyle istnień ludzkich. Dziękujemy. Ten tydzień to także wydarzenia w Warszawie i to wydarzenia tragiczne. Najpierw była komisja śledcza, o niej chwilę powiemy, ale później mieliśmy do czynienia z protestem rolników, wielkim protestem rolników, leśników, myśliwych na ulicach Warszawy. Wszystko przebiegało spokojnie, wszystko przebiegało w bardzo dobrej atmosferze, byliśmy tam na miejscu. I nagle około czternastej trzydzieści siedem grupa podobnie ubranych mężczyzn przepuszczona przez szpaler policji rozpoczyna rozróbę w środku demonstracji przy ulicy Wiejskiej. Odpalane są race, rzucane są kostki brukowe, także ze strony policjantów w kierunku rolników, policjantów albo prowokatorów, kostki brukowe, które były tam. No i zaczyna się regularna walka. Jak rząd potraktował polskich rolników, Polaków, o tym też będziemy mówić i to bardzo wiele. Będziemy mówić o dymisji Kierwińskiego, która jest konieczna, tak jak dymisja Tuska jest konieczna. Była również Komisja Spraw Zagranicznych, na której rozmawialiśmy o kwestiach ukraińskich, ale było również wydarzenie skandaliczne, mianowicie afera, wygląda na wielką aferę korupcyjną najmłodszego posła w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, posła Gomoły. O tym też będziemy mówić. Zapraszam do podsumowania tygodnia. Wielki protest rolników. Do Warszawy, do centrum zjechało dziesiątki tysięcy, nawet ponad sto tysięcy rolników, leśników, myśliwych. Protest był na Alejach Ujazdowskich pod K P R M-em i przeniósł się na ulicę Wiejską pod Sejm, gdzie oczywiście gościnność pana marszałka Hołowni spowodowała, że Sejm został zablokowany całkowicie tymi płotkami, które przecież miały być już zdjęte na stałe z Sejmu. Ale co ważniejsze, zgromadzone tam zostały również kostki brukowe. Dziennikarz T V N-u pytał mnie, czy mam wiedzę, że ktoś je przywiózł. No przecież na nogach nie przyszły, na rowerze też nie przyjechały. Ktoś je przyniósł. Po co?
Okazało się to wszystko już jasne po godzinie czternastej trzydzieści, około godziny czternastej trzydzieści siedem, jak mówią świadkowie, a będziemy żądać monitoringu, do demonstrantów przez szpaler policji przepuszczeni zostali podobnie ubrani mężczyźni na szaro, którzy rozpoczęli tam rozróbę. Odpalanie rac, odpalanie materiałów pirotechnicznych. To z kolei spowodowało agresywność części policji. No i zobaczcie Państwo te sceny, które nagraliśmy my, posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Szczególnie dziękuję Katarzynie Sójce. Proszę bardzo. Tak się traktuje rolników? Wyciąga się człowieka z flagą za szpaler policji i go się tam masakruje na ziemi. Drugiego się przynosi i rzuca się nim o płotki. Rzuca się w rolników kostką brukową. Pojechaliśmy nazajutrz do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji wraz z posłami, z Piotrkiem Kaletą, z Ewą Leniart, z Anią Kwiecień, po to, żeby wyjaśnić, o co chodzi, kto nadzorował tę akcję i dlaczego Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji tolerowało tego rodzaju rzeczy, przecież wszyscy niemal na żywo oglądali te zajścia.
No i proszę zobaczyć charakterystyczny moment z tego naszego spotkania z panem wiceministrem spraw wewnętrznych i administracji, kiedy go pytamy, czy była jakakolwiek reakcja, reakcja, bo chcieliśmy usłyszeć, co robili w tym czasie, kiedy część policji zachowywała się tak brutalnie w stosunku do rolników. Proszę bardzo.
Znaczy, według mnie nie, nie, powiedzmy, nie interweniowano w żaden sposób i nie wpływano na Komendę Stołeczną Policji.
A czy widzieliście te zajścia, bo przecież pokazywała to telewizja?
No właśnie, czy pan je obserwował i czy pan po prostu widział, że tak się dzieje niestosownie?
Widzieliście, jak, widzieliście, jak, widzieliście, jak policjanci y, schwytali człowieka z flagą, następnie go położyli na ziemi i tam masakrowali rzeczywiście.
Ale panie pośle, słyszał, ale słyszał pan wypowiedź również, nie, słyszał pan, wypo, słyszał pan wypowiedź przedstawiciela Komendy Głównej, ta sprawa będzie
Wy, nie wiem, czy policjanci, czy nie prokurator. I nie widzie, i nie interweniowaliście? Nie interweniowaliście?
Dobrze.
wyjaśniana.
Nie, nie, ale widzieliście na żywo wczoraj wszystko, bo widzieliście, na pewno obserwowaliście i nie podjęliście żadnej interwencji jako M S W I A, jako służba, jako ministerstwo nadzorujące policję, żeby wyjaśnić, co wy tam robicie w ogóle?
Znaczy powiedziałem panu, że wszystkie, powiedzmy, okoliczności będą wyjaśniane.
Ale nie, nie, my, to, to wszystko się zgadza.
I wczoraj w ogóle nie reagowaliście na to, tak? Znaczy widzieliście na żywo, widzieliście na żywo wszystko, bo przecież miliony ludzi obejrzały te sceny i nikt nie reagował z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, co wy tam robicie, policjanci, tylko teraz rzucacie wszystko na komendę stołeczną?
My...
Odpowiadam panu, wszystkie okoliczności zostaną wyjaśnione i tak.
Nie, ale my nie pytamy, bo te okoliczności my również wyjaśnimy, tylko mi chodzi o państwa zachowanie. Państwa jako resortu, który nadzoruje tę sprawę. Nie zareagowaliście w żadnym, momen- w żadnym momencie, że ja tak jak pytał się minister Czarnek, na to, żeby powiedzieć, co wy tam robicie, opamiętajcie się, zróbcie krok do tyłu?
Opamiętajcie się. Nie było takiego telefonu. Tak? No nie było.
Widzicie Państwo to milczenie? Słyszycie Państwo to milczenie? I to jest odpowiedź. Źródłem prowokacji, tej, która miała miejsce przeciwko polskim rolnikom, przeciwko Polakom pokojowo demonstrującym na ulicy Warszawy i broniącym polskiego rolnictwa przed zgniłym Zielonym Ładem brukselskim, przed zalewem zboża i innych produktów rolnych z Ukrainy, źródłem tej prowokacji jest rząd Rzeczypospolitej Polskiej. Kierwiński natychmiast do dymisji, Tusk natychmiast do dymisji. No i pytanie, drodzy kochani przyjaciele z Polskiego Stronnictwa Ludowego. To jest pytanie również od działaczy P S L u tutaj z dołu z Lublina. Jak długo Kosiniak-Kamysz, jak długo Sawicki, jak długo Siekierski będą tolerować tego rodzaju bandyckie działania rządu, który współtworzą, przeciwko polskim rolnikom? To jest pytanie, które zadaje wieś lubelska. To jest pytanie, które zadaje wieś polska. To jest pytanie, które zadają P S L-owi rolnicy. Wstyd, panowie. W tym tygodniu miała miejsce także uchwała, skandaliczna uchwała, która miała podważyć działanie Trybunału Konstytucyjnego, doprowadzić do odwołania kilku sędziów i spowodować, że pani Julia Przyłębska nie będzie prezesem Trybunału. Tylko no, zamieszanie jest potworne również w samej koalicji. Już wiemy, dlaczego z tą uchwałą o Trybunale Konstytucyjnym zwlekano tyle czasu. Dlatego, że ona dalej jest przedmiotem sporu wewnątrz koalicji.
Oto pani Żukowska, która była przedstawicielem wnioskodawców, pani poseł Żukowska, na pytania posłów stwierdziła wprost: ta uchwała nie wywołuje żadnych skutków prawnych, jest tylko podstawą do dalszej działalności ustawodawczej Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. I to by było zrozumiałe. Natomiast chwilę po tym, po tej tezie wygłoszonej przez panią Żukowską, która była przedstawicielem wnioskodawców, pan marszałek Zgorzelski mówi, że zgodnie z uchwałą pani prezes Przyłębska nie jest prezesem Trybunału Konstytucyjnego. No to jak, drodzy państwo z koalicji trzynastego grudnia? Mówicie w ciągu pięciu minut dwie rzeczy, które są ze sobą sprzeczne. Przedstawiciel wnioskodawców, prawnik, pani Żukowska mówi, że uchwała nie wywołuje skutków prawnych i to jest zgodne z prawdą, dlatego że uchwała nie jest źródłem prawa powszechnie obowiązującego, stanowią o tym jednoznacznie przepisy konstytucji. A za chwilkę wicemarszałek Zgorzelski mówi, że zgodnie z uchwałą prezes Przyłębska nie jest prezesem Trybunału. Pogadajcie między sobą, bo to zaczyna być już śmieszne. Pogadajcie między sobą i nie psujcie konstytucji i praworządności. Usiądźmy do resetu konstytucyjnego proponowanego przez Konfederację, tylko usiądźmy na poważnie do pewnych zmian konstytucyjnych, które można, których można dokonać, żeby zatrzymać to wasze szaleństwo. Nie próbujcie uchwałami nieudolnie zmieniać rzeczywistości konstytucyjnej, bo to gwałci praworządność w Polsce i wszyscy to wiedzą. Miała też miejsce Komisja Spraw Zagranicznych, podczas której złożyliśmy wniosek o odwołanie z funkcji przewodniczącego Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych pana posła Pawła Kowala. Dlaczego? Dlatego, że stwierdził w wywiadzie w zeszłym tygodniu, że państwo ukraińskie nie jest odpowiedzialne za rzeź wołyńską i w ogóle może sobie meblować jak chce i może sobie gloryfikować tych oprawców, którzy wymordowali ponad sto tysięcy Polaków i to w sposób bestialski. I dalej ci nasi rodacy są pogrzebani gdzieś w polu pod warstwą ziemi, która jest bronowana, pługowana i tak dalej. Otóż podczas tej komisji złożyliśmy wniosek, a jednocześnie wyjaśniłem panu Pawłowi Kowalowi, na czym polega jego błąd. Posłuchajmy chwilę tego fragmentu Sejmowej Komisji Śledczej Spraw Zagranicznych. Chodzi nie tylko o to, co pan powiedział na temat odpowiedzialności państwa ukraińskiego. Państwo ukraińskie oczywiście, że nie jest odpowiedzialne za zbrodnie na Wołyniu w latach czterdzieści trzy czterdzieści pięć, ale jest odpowiedzialne za ukrywanie tych zbrodni, za brak współpracy co do możliwości upamiętnienia Polaków pomordowanych, czego pan nie kwestionuje, bo pan mówi o ludobójstwie. Jest odpowiedzialny za to, że nie pozwala nam na godny pochówek ludzi, którzy są pogrzebani w polach i po nich jeżdżą traktory, pługi i brony. Jest odpowiedzialny za to, że nie ma żadnej współpracy, jeśli chodzi o upamiętnienie także sprawiedliwych Ukraińców, którzy pomagali Polakom i byli tak samo bestialsko mordowani Przez antyludzki system O U N U P A i ośrodki O U N U P A. I w tym sensie państwo ukraińskie jest odpowiedzialne. Ale druga rzecz jeszcze, panie przewodniczący, która mnie bardziej dotknęła w pana wypowiedzi, i tu nie ma nic antyukraińskiego. Chcę panu powiedzieć, że reprezentuję województwo lubelskie i to od Lubyczy Królewskiej, Horodła do Rochuska, przez wszystkie te miejsca, w których ludzie mają świeżo w pamięci jeszcze te zbrodnie tragiczne na ich rodzinach. I ci ludzie pomagają Ukraińcom, dlatego że Ukraińcy to są nasi bracia. Sam mam również Ukraińców, których traktuję jak rodzina. Nie ma żadnej antyukraińskości, panie przewodniczący, w dopominaniu się godnego pochówku i upamiętnienia Polaków zbrodniczo pomordowanych przed osiemdziesięcioma laty. To nie jest antyukrainizm, to jest proukrainizm. Jeśli chcemy budować, a musimy budować znakomite relacje z państwem ukraińskim, to wyłącznie jako partnerzy i w tak fundamentalnych sprawach, jak pamięć o pomordowanych, nie możemy robić tego typu rzeczy, które zrobił pan przewodniczący. Jeśli mogę, to zwrócić na to uwagę, bo pan przewodniczący powiedział jeszcze jedną rzecz. Otóż powiedział pan, że każdy sobie mebluje tak, jak chce. I to, co możemy zrobić, to tylko ewentualnie tłumaczyć naszym kolegom ukraińskim, że wiecie, no z tymi O U N, O U N upowcami to nie jest tak dobrze, nie powinniście ich tutaj na, funda, na, na pomniki wstawiać, czy ich portretów wieszać, no ale to jest ich sprawa. Czy pan przewodniczący wyobraża sobie, że na przykład w Republice Federalnej Niemiec nagle Niemcy jednak swastyki hitlerowskie wywieszaliby na swoich ulicach, a obrazy Goebbelsa, Himmlera, już nie mówiąc o Hitlerze, byłyby przedmiotem czci ze strony Niemiec i pan by też mówił, że Niemcy mogą sobie meblować jak chcą? Otóż nie, panie przewodniczący, jest pan, jest pan przewodniczącym Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych. Nikt tu nie jest antyukraiński. Zwycięstwo Ukrainy i niepodległa Ukraina jest w żywotnym interesie każdego Polaka. Nie tylko dlatego, że nie chcemy wojny tutaj, ale dlatego, że to jest bratni nasz naród. Tylko to, to braterstwo buduje się na zasadzie pewnych, pewnego partnerstwa, a nie mówienia, że my jesteśmy antyukraińcami tylko dlatego, że dopominamy się od państwa dzisiejszego ukraińskiego, po prostu upamiętnienia, godnego pochówku naszych rodaków pomordowanych i pogrzebanych dzisiaj gdzieś w polach, bronowanych i pługowanych, i chcemy po prostu godnego upamiętnienia ich pamięci, także pamięci tych Ukraińców, którymi, których nazywa się sprawiedliwymi zdrajcami, a którzy pomagali sąsiadom polskim, niejednokrotnie ratując im życie, a spotkała ich za to dokładnie taka sama bestialska śmierć ze strony O U N U P A. O to chodzi, panie przewodniczący. Nikt tu nic innego panu nie zarzuca. Tu nie ma nic antyukraińskiego, niech pan nam tego nie wmawia. Tylko nie możemy dzisiaj mówić, nic się nie stało, dobra, niech sobie te szczątki tam leżą w polu, a wy sobie wystawiajcie te obrazy, te pomniki tych O U N U P A, bo to jest wasza sprawa. Nie, to nie jest wasza sprawa. Tak jak Niemcy dzisiaj nie mogą i nie mają prawa czcić Goebbelsa, Himmlera czy Hitlera, tak Ukraińcy, jako nasi bracia, nie mogą czcić morderców polskiego narodu z czasów Wołynia. Tyle w tym temacie. Dziękuję bardzo. Tak jest, szanowni państwo. Ukraina musi wygrać z Rosją. Z Ukrainą musimy mieć znakomite relacje, ale oparte na prawdzie. I nikt, a w szczególności przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych, nie może tolerować gloryfikowania oprawców i zbrodniarzy, którzy mordowali w sposób ludobójczy Polaków tylko dlatego, że byli Polakami. To jest skandal, wymaga dymisji także przewodniczącego Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych. No i ostatnia rzecz na koniec dzisiejszego spotkania w podsumowaniu tego bardzo trudnego i chyba najgorszego w tym roku tygodnia. Oto wyszło na jaw, i to dzisiaj w sposób ostateczny, że w Opolu prawdopodobnie, bo trzeba tutaj wyjaśnienia, miała miejsce wielka afera korupcyjna z udziałem najmłodszego posła Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, pana Gomoły z ugrupowania pana Szymona Hołowni z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Otóż według relacji wczorajszych posła Kowalskiego i tych, które są w prasie opolskiej dzisiaj, yy, podobno dziennikarze nagrali pana Gomołę, który zmuszał yy, jednego z kandydatów na radnych do tego, żeby wpłacił dwadzieścia tysięcy złotych na konto prywatne yy, swojej gdzieś przyjaciółki czy znajomej. No jeśli to nie są czyste i jednoznaczne dowody na haniebne działania przedstawicieli Koalicji trzynastego grudnia, w tym wypadku Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, to co nimi będzie? Na co jeszcze czekamy? Zresztą, a być może to jest wykonanie właśnie tej zapowiedzi, którą nam przedstawiał pan Szymon Hołownia jakiś czas temu.
To wszystko, co dzisiaj wkładamy w naszą działalność, to jest inwestycja, która ma się później zwrócić, a naszym zadaniem jest to, żeby się zwróciła.
Szanowni Państwo, tak się kończy ten tydzień. Jutro pogrzeb pani profesor Elżbiety Starosławskiej. Będą tłumy, będą żegnały swoją bohaterkę, naszą panią profesor, jak mówią o niej pacjenci Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej. Wielkie dzieło dokończone przez panią profesor po jej powrocie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo przez trzy lata była poza centrum, była wyrzucona przez poprzednią ekipę Sejmiku Województwa Lubelskiego z P O P S L. Była zresztą zniesławiana, była oczerniana. Wróciła w dwa tysiące dziewiętnastym roku i dokończyła. Mamy wielkie dzieło, które rzeczywiście będzie miejscem, już jest miejscem leczenia niezmierzonych tłumów pacjentów onkologicznych. Wysokospecjalistyczne, komprehensywne centrum onkologiczne, które przyjmuje mnóstwo pacjentów nie tylko z Lubelszczyzny, z całej Polski, z całej Europy. Pani profesor, bardzo dziękujemy i będziemy stać na straży tego dzieła, bo to dzieło jest dla ludzi. Pani była i jest dla ludzi, tak samo to dzieło Centrum Onkologii będzie dla ludzi. Jutro będziemy żegnać panią profesor.